Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu, w którym dokonamy szybkiego update'u obecnej sytuacji na rynku krypto. Przed chwilą Metahero dosłownie puściło bardzo istotną i ważną informację, czyli zerkniemy, co ciekawego dzieje się w tym projekcie. Zobaczymy również Bitcoina i Ethereum na wykresie i zobaczymy, czy idzie wszystko zgodnie ze scenariuszem oraz zerkniemy na podsumowanie i ogólne zestawienia rynkowe. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania i od razu, nie przedłużając, lećmy i zobaczmy, co ciekawego dzieje się w tym momencie, jeżeli chodzi o rynek pod kątem indeksu strachu i chciwości. Widzimy, że mamy chciwość na poziomie sześćdziesiąt dziewięć na jednym, na drugim poziom siedemdziesiąt sześć, czyli rynek jest chciwy. Widzimy, że jeżeli chodzi o zmianę w topowej dziesiątce, to Bitcoin w tym momencie, kiedy to nagrywam, kosztuje sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset siedemnaście dolarów za sztukę, jedenaście setnych w ciągu doby podrożał. Ethereum cztery tysiące dwieście pięć dolarów za sztukę, jeden i sześć dziesiątych procent na plusie, Binance Coin siedemdziesiąt, Cardano jeden i sześć dziesiątych czy na przykład Shiba dziesięć procent. I zobaczmy topową setkę. Tutaj C R V K zyskuje najmocniej dwadzieścia dwa procent, SafeMoon dziewiętnaście, osiemnaście, One, N I R osiemnaście czy prawie siedemnaście Fantom. To są te największe wzrosty i tych dwucyfrowych, jak widzimy, nie ma zbyt dużo w topowej setce. Jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne, to tutaj widzimy, że Torcoin stracił siedem i pół procent, O K B sześć procent, Elrond trzy i siedemdziesiąt jeden setnych. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy w tej topowej setce, to widzimy, że C R V K zyskała osiemdziesiąt jeden procent w ciągu tygodnia, Rune siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć, SafeMoon One pięćdziesiąt osiem czy pięćdziesiąt siedem Nexo, czyli mamy bardzo ładne, ciekawe wzrosty. Z drugiej strony największe zejścia korekcyjne to jest S T X siedem procent, C L sześć sześćdziesiąt trzy czy pięć dziewięćdziesiąt siedem na Hexie i widzimy, że mamy małą ilość tokenów, które w ciągu ostatniego tygodnia dostąpiły ze szczytu zejścia korekcyjnego. Oczywiście jest to pokłosie silnego Bitcoina i to, że oczywiście mieliśmy ostatnio wybicie nowego A T H na Bitcoinie, jak i również na Ethereum. A zanim przejdziemy do Bitcoina i Ethereum i zerkniemy sobie, co ciekawego dzieje się właśnie pod kątem wykresu na tych projektach, to przejdźmy sobie teraz w tym momencie do Metahero. I jak widzimy, od razu po newsie poszła dosyć konkretna strzała do góry, jedenaście procent, prawie jedenaście centów za jedną sztukę Hero trzeba w tym momencie zapłacić. Obroty pewnie też będą zaraz rosnąć. W tym momencie jest to ponad osiemnaście milionów dolarów w ciągu ostatniej doby. Od momentu szczytu wywołanego wybiciem pod wydarzenie w Dubaju, czyli osiemnaście centów, mamy zejście korekcyjne sięgające pięćdziesiąt procent, a od dołka z trzynastego lipca tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć procent na plusie. I tutaj mamy ten spektakularny wystrzał na tokenie Hero i zobaczymy, dokąd tak naprawdę ta cena dojedzie, bo czasu już niewiele zostało. Widzimy, że listing, który tutaj jest zapowiedziany dwudziestego dziewiątego na dziewiątą czasu U T C, czyli to jest jedenasta u nas, z tego co pamiętam, Widzimy, że również na Twitterze ogłoszony jest konkurs, tak więc możesz sobie wytypować, na której ewentualnie giełdzie z Tier jeden zostanie o tutaj listing Hero przeprowadzony. Ja obstawiłem sobie tu KuCoina, czy tam rzeczywiście będzie, tego nie wiemy. Dostęp do KuCoina, do tej giełdy również warto sobie przygotować. Masz do niego dostęp bezpośrednio w opisie, również go podrzucę w komentarzu i przypominam, że dostęp do podstawowych giełd jest również w tym miejscu. Po środku jest BitBay, czyli chyba jeden z najprostszych sposobów, żeby swoje pierwsze krypto zakupić za złotówki. Obok Binance i myślę, że na Binance jeszcze za wcześnie, jeżeli chodzi o Hero, ale to jest, myślę, rynek docelowy i jak najbardziej kiedyś w przyszłości Hero może się na tej giełdzie znaleźć. I obok oczywiście Gate kropka i o pozostałe w opisie, jak i również tutaj na głównym kaflu kanału masz możliwość zapoznania się z nagranem, w którym prezentuję, w jaki sposób kupić sobie Metahero w bardzo prosty sposób za złotówki. Tak więc na pewno warto się zapoznać właśnie również z tym materiałem, jeżeli w ogóle token Hero Cię interesuje. Tak więc teraz zobaczymy, jak silnie ta informacja będzie przede wszystkim mogła i spompuje token Hero, bo jak widzimy, ten pierwszy wystrzał już za nami. No i zobaczymy, czy podaż ewentualnie będzie chciała tutaj w jakiś spektakularny sposób uciekać, hamując też dynamiczne wybicia na Hero, czy wręcz przeciwnie, Hero poleci właśnie do dwudziestego dziewiątego na jakimś wybiciu. No i potem zobaczymy, co się ciekawego dzieje. Wydarzy, tym bardziej jak będzie to istotna, ważna giełda na arenie międzynarodowej, no to wiadomo, że wtedy jeszcze większe wolumeny na rynku mogą się pojawić. Na pewno Metahero ostatnio mocno zwróciło swoją uwagę, szczególnie swoimi obrotami, bo jak widzimy sto czterdzieści pięć milionów dolarów i pamiętamy, również pokazywałem te obroty na podsumowaniach sesji dziennej, kiedy były naprawdę na kosmicznych poziomach. No obok takich obrotów myślę, że wiele giełd nie przechodzi obojętnie, szczególnie na tak młodym projekcie. Przypominam, że Metahero ma ile? Ponad trzy miesiące, z tego co pamiętam, tak więc to jest bardzo młody token i jeszcze pewnie wiele przed nim. Tak więc bardzo ciekawa sytuacja, na pewno warto to obserwować, przygotować sobie dostęp czy do KuCoina, czy innych topowych giełd, które masz również bezpośrednio w opisie linki do dostępu. Przejdźmy sobie teraz już w tym momencie na wykres Bitcoina i Ethereum, a Ty możesz się podzielić swoją opinią w komentarzu, co ciekawego może się wydarzyć, na której giełdzie według Ciebie Metahero może być wylistowany już dwudziestego dziewiątego i jaką ewentualnie cenę przewidujesz do tego czasu. Przejdźmy sobie w tym momencie na Bitcoina, bo jak widzimy, wszystko idzie zgodnie ze scenariuszem, chociaż przypominam, mamy koniec października, tak więc zobaczymy, czy czasami zakończy się to dla Bitcoina kolejnym tygodniem wzrostowym, bo już cztery tygodnie wzrostów za nami, w tym w tamtym tygodniu nowe historyczne szczyty na Bitcoinie. W tym momencie już kontynuujemy ten moment wzrostowy, czyli cały czas gramy o ewentualne podejście znów pod sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów i jeżeli oczywiście nie pojawi się jakaś niespodziewana korekta, jakieś głębsze zejście, no to wiadomo, że scenariusz kontynuacji wzrostów może być tutaj kontynuowany z celem następnym okolice siedemdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę. Jeżeli będziemy mieć jakieś zejście korekcyjne, na przykład wywołane jakimiś niespodziewanymi informacjami, ze świata, albo jakimiś spadkami na rynkach tradycyjnych, bo pamiętajmy, że Bitcoin wbrew pozorom jest dosyć wrażliwy na to, co się dzieje na rynkach tradycyjnych, głównie rynku amerykańskim, bo tam na przykład byłaby jakaś mocna przecena na S and P pięćset, no to Bitcoin również by na to na pewno zareagował, chociaż przypominam, że również na S and P pięćset mamy nowe historyczne szczyty, tak więc tak na razie nam to nie grozi i wiadomo, jakie poziomy będą służyć jako wsparcie, to jest sześćdziesiąt tysięcy dolarów, potem połówka w tle oczywiście pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, to są bardzo istotne poziomy pod obserwację. Jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum również przypominam, że wybiło nam historyczne szczyty w ubiegłym tygodniu i teraz w tym momencie też kontynuuje wzrost do tego, żeby być może ponownie je przetestować. Jak ponownie je przetestują, to oczywiście w długim terminie, jak dla mnie, jeżeli nic na rynku się nie zmieni i optymizm cały czas będzie tym rynkiem tutaj um, kierował, to zbliżamy się do oczywiście pięciu tysięcy dolarów za sztukę, jak dla mnie. Jeżeli będzie zejście korekcyjne i zamkniemy się, bo nadbicie to wiadomo, że jeszcze nie jest aż tak istotne, ale gdy będzie zamknięcie się poniżej czterech tysięcy dolarów za sztukę, jeżeli chodzi o Ethereum, to wiadomo, że jakieś zejście korekcyjne może mieć miejsce na połówkę pomiędzy tymi strefami i tutaj jest bardzo istotny poziom tutaj wsparcia, to jest okolice trzy i pół tysiąca, trzy trzysta, to jest ta strefa, którą na pewno warto sobie obserwować na Ethereum, gdybyśmy na przykład w najbliższym czasie tutaj zobaczyli jakieś zejście korekcyjne, bo wiadomo, że im bardziej z biegiem czasu cena będzie tutaj nam wzrastać, no to wiadomo, że te kluczowe poziomy będą nam również się przesuwać. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o obecną sytuację, jeżeli chodzi o topowe projekty, które widzieliśmy na tej to, topowej setce, jak i również na Ethereum czy Bitcoinie, jak i również Metahero. Jeszcze nawet jako ciekawostka zobaczmy sobie, ile mamy holderów, jeżeli chodzi o, czyli osoby, które, inwestorów, którzy przetrzymują długoterminowo Metahero. Widzimy, że jest to dziewięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemnaście adresów, czyli ta ilość nam systematycznie rośnie, czyli osoby, które wierzą długoterminowo w ten projekt, jak najbardziej cały czas ich ilość wzrasta, co jest jak dla mnie bardzo pozytywne. No i zobaczymy, dokąd ta cena po prostu doleci. Tak więc ja pozdrawiam Cię serdecznie, daj znać w komentarzu, jak Ty uważasz, dokąd dojdziemy, jeżeli chodzi o cenę Hero, pod właśnie tą istotną informację, jak i również co się wydarzy na Bitcoin, Bitcoinie, jak i również Ethereum. Trzymaj się, hej.